takie zdarzenia, które się dzieją. A to jest wydawnictwo, tak.
No i sposób, w jaki ci ludzie rozmawiają, jest bardzo ciekawy, jak oni potrafią e, szantaż albo groźbę przekazać e, takimi e, e, słowami, że tak powiem, mocno naszpikowanymi e, jakimiś biblijnymi cytatami i tak dalej, i tak dalej.
Jak potrafią w perfidny sposób wyciągnąć z królika z kapelusza na czyjś temat.
<laughs>
<laughs>
Okej. No tak, to chyba tam główna władza na tym polega.
Tak. A tu jest wydawnictwo Apostolstwa Modlitwy Kraków.
Okej. No dobrze, mamo. No i co ty sądzisz o mm, e, polskim papieżu w dobie e, tego, co się teraz dzieje? Wiesz, że ja jestem przeciwnikiem religii w ogóle. Jestem człowiekiem, który poszukuje, więc jakby, no niestety jestem przeciwnikiem również i tej osoby, bo e, była ona wysokiej e, rangi urzędnikiem e, systemu totalitarnego. <laughs> Tak to nazwę. E, natomiast, e, e, no właśnie, twoje zdanie.
No właśnie, a ja y, nie chciałabym y, brać takich sądów moralnych, etycznych pod uwagę, a chciałabym popatrzeć na Polskę i to, co zostało zrobione dla Polski. I w tamtym czasie y, trzy, trzy osoby, ale ważne osoby, które nam pozwoliły, żeby żyjemy teraz w takim świecie, a nie w innym.
Mhm.
I to jest właśnie papie, papież nasz Jan Paweł, to jest prezydent Reagan i to jest Margaret Thatcher.
Drugi, no.
I moim zdaniem te trzy osoby w tamtym okresie potrafiły obalić komunę.
Mhm. Mhm.
Potrafiły po prostu tak odpowiednio pokierować światem i, i życiem naszym, że po prostu ten system totalitarny, straszny, okropny padł.
Mhm.
I ponieważ y, nasz papież y, wychował się w Polsce, znał y, od podszewki służby bezpieczeństwa, wiedział, do czego jest zdolne K G B, y, wiedział y, na pewno, jakie zagrożenia z tego tytułu istnieją. Y, Myślę, że nie mógł sobie pozwolić na to, żeby wyciągać, mówiąc jasno i otwarcie, pedofilię w tamtym okresie, piętnować księży i dzielić społeczeństwo na pół. My w tej chwili jako Polska jesteśmy podzieleni na pół. Pół Polski jest za, pół Polski jest przeciw i ktoś potrafił pięknie nas podzielić. Nasz papież potrafił nas połączyć. Wszyscy byli przeciwko jednej y, władzy, totalitarnej władzy i Wszyscy byli wspólnie. I gdyby w tym momencie on zaczął piętnować księży, zaczął, to włożyłby w krwi w mrowisko, a na pewno służby bezpieczeństwa jak K G B potrafiłoby to tak pięknie wykorzystać i tak zmanipulować wszystko, że to społeczeństwo byłoby rozbite, po-, podzielone i w tym momencie nigdy nie osiągnęlibyśmy, tak, nie, nigdy nie osiągnęlibyśmy tego, co osiągnęliśmy w tej chwili.
Tylko przyklasnąć niezdolne do walki.
I nie wiem, czy ktoś chciałby mieć w tej chwili taką Białoruś w Polsce. A jednak y, młode pokolenie nie zdaje sobie sprawy, jak to było, że paszport leżał w, na policji, że trzeba było y, mieć pozwolenie, żeby wyjechać, że nie można było wyjechać całą rodziną. Zresztą byliśmy z tobą na pielgrzymce.
Mamo, ja pamiętam, jak ja znalazłem u was e, e, jakieś e, karteczki z Solidarnością, jakieś nalepki czy coś. I ja wam w ogóle o tym nie powiedziałem. I pierwsza rzecz, jaką ja pomyślałem, to że totalnie nie chcę, żebyście się tym zajmowali i żebyście mieli cokolwiek wspólnego, bo możecie pójść do więzienia.
No ale tak, ale, ale byliśmy wtedy blisko z kościołem i nie wiem, jak, czy wiesz, mogę pokazać zdjęcie.
Takie to były czasy, tak? Możesz, no.
<laughs> Tak jak właśnie byłeś, byliśmy w osiemdziesiątym
Szczyptę do przodu. No i dobrze, już widać. Macie, napatrzcie się.
osiem,
Ja i Jan Paweł drugi. Ja uważałem to spotkanie za nieciekawe, niepotrzebne i oczekiwałem nie wiadomo czego w tamtym okresie. Potem nic się wielkiego nie wydarzyło.
bo na to trzeba było lat. To nie było tak. My byliśmy w osiemdziesiątym czwartym
Nie, mi chodzi o same to spotkanie, że ja myślałem, że jakiś, nie wiem, gołębek, gołąb zleci z nieba i mnie olśni. Natomiast po prostu spotkałem starszego pana, któremu powiedziałem cześć i poszedłem dalej. A byliśmy w Rzymie i był bardzo fajny basen na tym obozowisku, polu namiotowym i strata możliwości pływania była dla mnie finalnie dużo większą stratą niż zysk spotkania tego pana.
w polu namiotowym.
No ja, e, bardzo mi się podoba twój punkt widzenia. On jest e, głęboki i, i, i nie zero-jedynkowy jak u mnie, natomiast no, ja dalej nie jestem przekonany jakby, e, okej, za to piątka, panie Janie, nie Pawle, za resztę nie bardzo.
No tak. No, ale wiesz, nie ma tak, że to była wojna, to był powiedzmy taki czas, że niestety, ale wiele ofiar w tym momencie było poniesionych i to są ofiary, które Można wziąć pod uwagę, że dzięki nim, że to nie zostało rozdmuchane w tamtym czasie, że nie zostało y, tak naświetlone, jak być powinno. Y, dzięki tym ofiarom my w tej chwili żyjemy zupełnie w innym świecie.
No, myślę, że teraz e, paru e, ludzi, którzy wiedzą wszystko na temat e, wszystkiego, e, możliwe, że zaraz napiszą pod spodem, że nic nie rozumiesz i że to Rosjanie sami e, swój własny upadek zaplanowali, żeby przejść w inny system, bo ten już się nie sprawdzał i tamto i siamto i że w ogóle... E,
Wiesz, ja mam swoją teorię, jeśli chodzi o Gorbaczowa. Gorbaczow yy, studiował na Zachodzie, znał języki, był światłym człowiekiem.
mhm. Mhm.
Yy, w jaki sposób Gorbaczow został wtedy wybrany to na lidera Rosji, to yy, Związku Radzieckiego, to nie jestem w stanie powiedzieć, ale zakładam, że w jakikolwiek sposób miał na niego wpływ właśnie ta trójka, o której mówiłam, że został w jakiś sposób przekonany.
Mhm. Mhm. No dobrze. Słuchaj, chyba tym optymistycznym akcentem możemy skończyć. Zachęcam e, Państwa do wypowiadania się, a jeżeli z czymś się nie zgadzacie, to wypowiadajcie się kulturalnie. No nie? No. Ja mówię essa, a ty?
Dziękuję, do widzenia.
<laughs>